Cztery dziwne.
Tak, myśleliście, że nie żyję? Haha, żyję! Witam was w drugim odcinku z Roblox z naszą świetną ekipą!
Śmierdzi ci dupa.
Karmelski!
Siema, suba!
Michu! No, Michu szwankuje! Oraz Cukier!
Witam was w naszej ekipie. Śmierdzi ci dupa. 1, 2, 3.
Ale dobra nazwa ekipy! Dobra, dzisiaj będziemy grali sobie w TDS, Tower Defense Simulator.
Tower Defense Simulator.
Gra polega na tym, że trzeba bronić.
Speedrun, speedrun.
No, podobna gra jest do tego.
Czekajcie na cukra.
Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale gra polega na tym, że trzeba obronić swoją bazę
Takie balonsy, balonsy takie.
Baza.
jednostkami różnymi przed zombiakami.
Rocket Arena, ej, Rocket Arena.
Myślę, że widzieliście takie. Dobra, chodźmy tutaj może na Rocket Arenę.
Dobra, tutaj, tutaj szybko.
Cukier. Okay. Haha, ale z niego
A, nie ma, nie ma typie, gramy tutaj my we czwórkę.
Patrzcie, ale z niego Bambik nie może dołączyć. Bam. Kurde. Bambik.
Ja tańczę, ja tańczę.
Bambik.
Bambi, <laughs> ten co Bambik napisał normalnie.
Bambik. <laughs> Ja myślałem, że mi zahashtaguje.
A nie, nie zahashtagowało ci jednak.
Ty, bo chyba coś on odpisał.
Bambik jest możliwy. I może jest z ciebie rzeczywiście Bambik.
Witam was w wiadomościach Bambik. Bambik zostało odhashtagowane w Robloxie.
Nie, ale nie wiem, czy w ogóle było zahashtagowane.
I raczej nie było.
Było. Człowiek
Widzowie, możecie napisać na dole w komentarzach.
Dobra, idziemy na Molten. Bo wy upad jeszcze nie macie.
Możecie napisać, widzowie, możecie napisać na dole w komentarzach, jak wam mijają wakacje.
Właśnie jak mam mijają wakacje, dobrze Krzysiek mówi. Dobrze Karmel mówi. Jak wam mijają wakacje? My tutaj sobie, jak widzicie, gramy w TDS-a.
Oskir.
Myślę, że za niedługo może się też pojawić film z upadu.
Czego?
No, z trybu upadu.
Ten, co gada po chińsku.
Nie, nie gadam po chińsku.
No.
Stawiamy tu Soldiera.
O kurczę pieczone, postaw ktoś tutaj.
Aha, bo Freezera ktoś tu postawił od razu.
No ja.
Michu. Ty, bo oni się O i <clears throat> Cukier tutaj umie dobrze zagospodarować tutaj.
O właśnie, tutaj idę też farmy postawić swoje.
Ja mi od nawet nie próbuj mi tutaj przychodzić i postawić farm.
Tu jest strasznie dobra mapa na farmy, bo jakby...
Na farmie, no.
O, tu będą moje farmy w takim razie.
To możliwe.
Dobra, ja wiem, w tej rundzie będziemy tylko na jednym polegać u mnie i oczywiście nie zdradza.
Aha, nie mam hajsu.
Nie, nie, nie. Tutaj ty.
Kupiłem snajpera jakiegoś.
Ja tutaj, jak widzicie, taktycznie kładę farmy, na której nie mam hajsu.
Ale snajper... A, już jest, dobra. Myślałem, że to jest prawie niemożliwe postawić snajpera.
No dobra, jak tam mijają? Krzysiek, Karmel postawił trochę tych farm, jak widzę. Ja też w sumie postawiłem farm.
Ej, a Frozeny zabierają hopę?
I tu jest Freezer Micha, jest tu Soldier, jest Sniper Maćka i Paintballer Maćka.
Dobra, ulepszyłem.
A zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy. Możecie wpaść do mnie na kanał, nazwa Karmelski.
Nie ma reklam tutaj.
Zapraszam bardzo serdecznie.
Przepraszam bardzo, kapka zamarzemy.
The hell CapCut. O co ci chodzi z CapCutem?
Zamarzemy tę reklamę.
Jaką żamaż...
Trzeba zamazać.
No możemy żamarzać, ale to wtedy film będzie miał sensu.
Aha.
No dobra, bo już to będzie i tak w filmie.
Ach, jeszcze nie.
Niech ktoś postawi DJ-a, niech ktoś postawi DJ-a, żeby było taniej.
My tutaj gadamy.
No ale DJ to trochę kosztuje.
No, ja dlatego nie ulepszam postaci. Ja nie ulepszam postaci.
Ile DJ kosztuje? Ile DJ kosztuje, Karmel?
Jeszcze raz?
Ile DJ kosztuje?
Ale postawienie czy jak?
Tak.
600.
No to nieźle.
A Frozeny zabierają hopę?
Ale żeby kupić najpierw ze sklepu, to trzeba zapłacić 4000.
Co zabiera HP?
Frozeny zabierają hopę?
Ale jakie frodeny?
Nie, Frozen, zabierają
A
Frozeny!
trochę HP.
frozeny nie, one tylko frizują.
Nie, i potem na wyższych ewolucjach chyba też dobierają HP.
Rewolucja, nie? Da.
Kuchenne rewolucje.
Kuchenne. Ej, bo nam zaraz tego wywalą.
Kuchenne rewolucja.
Tego
O mój Boże, co tu się dzieje?
Kuchenne rewolucja robię.
A to dopiero jedna z pierwszych fal. Paintballery se radzą. Nie no, ale zamrażarki, weź ich tutaj nie stawiaj, bo one dalej nic nie robią.
Sam jesteś zamrażarką, zamrażasz mordą.
Zamrażarka betoniarka.
O, ja nie mogę. Ja nie mogę. Co to panie, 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 daj spokój.
Pani. Pani betoniarka bez. Betoniarz bez.
Chłopcze nie może iść przez moich frozenów.
Klozet.
Chyba twoje zamrażary. Są zamrażary betoniary.
Chce ginąć czy nie? Ej, chłop chyba nie chce ginąć.
Aha, bo tutaj postawiliście.
Dobra, no.
A to ten postawia.
Nie mam hajsu, jestem bardzo biedny.
Biedny.
Czemu ten boss idzie tutaj? Co tu się dzieje?
Zamknij pysk. Ej, kto mi zabrał miejsce na snajperów?
Ty, co to lata tutaj?
O wy dziadku.
Co to jest? Te farmy się zbagowały.
Czemu się zbagowały?
Ale bo jakiś zombiak za chwilę nam wejdzie do tego, za jakiś zombiak za chwilę nam wejdzie do bazy.
Zobaczcie na filmie.
Nie wejdzie, bo on musi jeszcze tutaj przyjść. Albo może i na pewno wejdzie.
Ty, to są dosłownie jakieś bańki.
Ty, bo tu jest kraksa. Michu, upgrade'uj tych demomanów.
No.
To są dosłownie bańki.
To są dosłownie
Gdzie?
One tu, co?
bańki. Gdzie? Gdzie są bańki? Są bańki.
Na filmie zobaczycie.
Mhm. Fajnie.
Może znikną, jak upgrade'uję. Nie, one są tu dalej.
Która jest minuta filmu?
No nie, dwa slow bossy, ja nie mogę.
Powiedz.
Trzeba wam pomagać, no. Zająć się nie umiecie.
No ale nie mamy jak.
Hajsu nawet na nic.
Minut.
Spokojnie, tutaj są moi snajperzy.
No, twoi snajperzy jakiś
Czemu
No chyba jeden.
scout pieprzony.
postawię tego Kto postawił tego paint? Aha, Maciek. W idealnym miejscu, że go postawił. Nie mogę żadnego już postaci tu postawić. Idealnie Maciek. Brawo! Brawo, żeś go postawił.
Ale rage, ale rage, ale chłop ma rage'a.
Brawo! Zamiast go postawić w rogu, to by było pięknie, ale gówno wyszło jak zawsze.
Ach.
Nie wiem, co tu robić.
Bo tutaj jest kraksa. Bo są hyperbossy.
No ja, no przecież mój tylko może ten.
Czemu?
No.
A, dobra, trzeba snajperów.
No dobra, w sumie one se przejdą i później dobije mój soldier i... A nie, nie dobiję ich.
Nie dobije.
Ej, upgrade'ujcie snajperów na drugi level, oni mają wtedy gogle.
A co ich zabija?
Na drugi poziom, Michu. No i na pierwszy, bo na drugi nie może.
Nie mam kasy.
Na drugi poziom snajperów, bo wtedy mają gogle.
Już to robi. Już tak zrobiłem ja.
Mhm.
No nie gadaj, że one... Ja nie mogę.
No nadal nie mają.
O, dobra, military base nas uratuje.
Ej, jedzie ciężarówka!
Moja ciężarówka.
Albo może nie uratuje nasz. Albo nie.
Dawaj, kolejna ciężarówka, wyłaź stąd.
No nie ma, kurde, jak?
Wyłaź stąd, ciężarówka!
Wy?
Nie!
Nie ma, kurde, jak?
Dobra, snajpery!
Co to słyszę?
Dobra, trzeba więcej pokupywać ich.
Bronie?
Trzeba coś pokupywać jeszcze.
I ja bym chętnie coś wam pomógł, ale no nie mogę.
Ja muszę na... Ale ludzie, ja muszę Maćkowi ulepszyć te snajpery, bo on sam ich nie ulepsza.
Demomany. Jak ja dawno demomanami nie grałem.
<laughs> Też.
Dawno ich nie używałem. Ej, ogólnie jeśli chodzi o jakieś... Jeśli chcecie też zagrać sobie w tą grę, to jak mówiłem już Tower Defense Simulator. I bardzo wam polecam kupić Soldiera, bo jest bardzo potężny.
Link będzie w opisie.
I jak widzicie, ja mam bardzo mocny skład i pomimo dalej mam tego Soldiera. I też polecam bardzo kupić farmy.
Dobra, postawiłem.
Bardzo opłacalne.
Farmy to są tak jakby podstawa do lepszych składów, bo potem
No i Merry Christmas.
Co Merry Christmas, ale tu już dużo snajperów przecież ma drugi poziom.
Merry Christmas.
O Jezus, ile ich jest?
dużo.
Merry
No patrz na
Moja
Christmas.
to!
ciężarówka!
Merry Christmas. Everyone.
Dobra, moje ciężarówki jadą, nadjeżdżają.
Upgrade'ujcie tych pieprzonych snajperów na drugi poziom.
Ludzie, Maciek mówił, że ulepszył te snajperów, a ich nie ulepszył.
No
No.
Tylko mają jeden pierwszy.
właśnie, kłamca jeden.
Maciek, skamer, skamer.
Przegramy przez ciebie. O nie, jedną, dwie ciężarówki.
Pip, pip.
Maciek skamerka, Maciek skamerka.
No nie, jeden został. Maciek, ulepsz tego snajpera.
Spokojnie, zabijemy go.
No ulepsz je. Nie wytrzymię.
Ciężarówki!
Nie wytrzymię.
Nie! Czemu tak nam źle idzie?
Ciężarówka jedzie! Kurde.
Nie wytrzymię, Maciek, ulepszaj te snajpery, bo Maćkiem nie
Patrzcie teraz, co wyjeżdża. Patrzcie teraz, co wyjeżdża.
Jeszcze idą te, ja nie mogę.
Ulepsz, Maciek, tych snajperów, bo nikt
Ale ja nie mam hajsu.
nie będzie za ciebie ulepszał.
Ale ja nie mam hajsu, miotło.
No jak nie masz hajsu, jak masz 300? Co ty ulepszasz?
No to nie kosztuje 500.
No, już masz 500.
600 nawet. Ulepszaj tego snajpera.
Ja muszę tych snajperów postawiać, bo Maciek nie
Bambi.
No ulepsz go, dziękujemy!
umie ulepszać. Dwóch snajperów przed to, ulepszonych na drugi level.
Tutaj
Tak. Przeze mnie.
No jest DJ, bardzo dobrze.
A DJ jest przepiękny. Widzowie, zaraz zobaczycie DJ-a tutaj.
Jest DJ, jest tutaj DJ. Proszę, chcę wam pokazać.
I niestety mogę tylko jednego DJ-a postawić, ale dobrze go postawiłem na środku, bo na środku będzie najwięcej.
Serio, tylko jeden? DJ, DJ, DJ sobie gra. La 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 la. Ja nie mogę.
Tylko że go źle postawiłem, bo on się patrzy w drugą stronę.
Cringe exe. Ale patrzcie na to. On jest
Stawiamy
On się na siebie
deter... O
bombiarkę.
patrzy, poczekaj.
Jezus, gdzie on jest? Czemu ty go...
Bo on musi się patrzeć prosto.
Aha, dobra.
O. Bo ja nie wytrzymię.
W sumie ma sens, gra w otchłań.
Ej, bo nam słabo idzie, trzeba jak najwięcej rzeczy kupywać już.
Gra do snajperów.
Ej, Karmel, ty masz... A dobra, już nie masz, dobra, miałeś 7 koła.
No bo farmę.
No dobra, mam farmy po trzecim poziomie. Nie no, ty chłop, co ma już normalnie farmy na piątym, ja nie mogę.
Na czwartym mam, jeszcze mam military base.
Wylatywać, bo czołgi jadą, wylatywać!
Dobra, będę mógł dwie farmy ulepszyć.
A, patrzcie, wylatują moje ziomeczki.
Bardzo nice. Będę mógł sobie jeszcze Soldiera ulepszyć.
I ja lepiej postawiam tych snajperów, bo coś się boję.
No i są ukryte. I idą już te małe, roztopione.
Ja się coś boję.
Nie mogą się...
Ludzie, ja się boję o snajperów, że Maciek znowu ich nie postawi.
One się dosłownie palą już.
Brum! Helikopter.
Mam nadzieję, że odcinek będzie fajny i tak, witam was tutaj. Skipnijcie sobie 20 sekund, bo jest dziś teraz reklama. Proszę, zostawcie subika i lajka. Dziękuję. Jeśli.
<laughs>
Polecam opominięcie.
Ale tak jest cisza w tym odcinku, a jeżeli ktoś coś mówi, to każdy...
No jest trochę cisza, bo wszyscy są skupieni.
A jeżeli każdy... No i też chciałem powiedzieć, że jeżeli jedna osoba coś mówi, to druga osoba tej przerywa i jest cisza, potem druga osoba przerywa tej, która gada. I to jest takie dziwne.
Wytypy.
W ogóle Cukier, ty się w ogóle odzywasz?
Rel.
Czy dalej twój internet z Biedronki szwankuje?
No chyba to drugie.
No, on nie słyszy nas dalej.
Po prostu ulepszam wszystkich i mam was gdzieś.
O, odezwał się.
Wszystkich.
Idę cię podgłosić na Discordzie.
Wszystkich. Wszystkich. Kto to jest? Tutaj upgrade ich na drugi poziom. Oho, i idą to, one mają 100 HP.
Kurczę, hajsu nie mam.
Ale demomany są mocne. Demomany i lodówki są mocne.
A są mocno.
Lodówki.
To połączenie jest mocne.
Ale to są takie, to jest takie połączenie gry wczesne. Dobre.
No tak. A potem to już najlepsze to jest Minigun, Medyk, DJ,
Raczej chyba jeszcze będzie ich zgrzewał później.
Ace Pilot, wszystko, Rocketer. Wszystko.
No wszystko jest tutaj. Rakieciarz, jest Aspilot.
Jest rakieciarz gdzie?
Nie, a nie ma jeszcze rakieciarzów, ale chodzi, że ja mam pana.
Nie. A nie, nie mam. Myślałem, że był.
Tu mam tego pana, który czeka sobie, żeby wszystkich rozstrzelać.
Ej, kmj, postaw go tutaj. Słyszysz? kmj, postaw go tutaj swojego rakieciarza, tutaj na boku.
Tak, postawię tutaj.
Bo wtedy będzie strzelał wszędzie.
Ale nie mam hajsu, wiesz?
No, ale mówię ci na potem.
Tu się nie opłaca, ja bym go chyba raczej tu postawił.
Idą kolejne panie. Idą kolejne panie.
Dobra.
Chyba Juryńskie.
Proszę, jest. A jeszcze jedna farma nie jest ulepszona.
A i zapraszam do mnie zobaczyć na moją wysepkę mini.
Wow.
Kosmiczna farma owoców. To brzmi bardziej jak coś nielegalnego.
Ile wy zarabiacie?
No.
No jak to no?
Co?
No z farm.
Półtora tysiąca na jedno drzewko. Ile ty ich masz? 6, 8.
My zarabiamy, nie chwila, Krzysiek, znaczy Karmel zarabia 12 tysięcy na rundę. Patrzcie teraz na nasze liczniki.
No tak, dwa.
Demomany. Ulepszyłem mojego demomana.
To dobrze. Już na maksa? Nie, jeszcze raz.
Co jest?
Widzicie? W ogóle patrzcie, jak strategicznie go postawiłem. Tu może wszystko, tu może jeszcze dojść.
Kogo?
Bardzo mądrze.
No. Bo ja ci to powiedziałem, ja ci powiedziałem to, żebyś tak postawił.
Dobra, a
Nie, nie, nie powiedziałeś, powiedziałeś, żebym tu go postawił.
powiedzieć wam, co nie jest strategia. Ej, dobra.
A więc tutaj i tu.
Mikołaj, chodź za mną. Chodź za mną.
Nie.
Chodź.
No, gdzie jesteś Mich?
Chodź, chodź.
Tu jesteś Mich, no.
Zobacz na tego paintballa. Jak on idealnie jest postawiony.
No, paintballera. No, no widzę go.
No.
I on tak, i on zabiera pół miejsca.
Level pierwszy.
Jakby Maciek go usunął, to bym postawił dwóch Frozenów albo Demomanów.
No okej, ale on ma level pierwszy, to jest paintballer.
No i nawet jest nieulepszone.
Bardzo nie lubię paintballerów.
Do zobaczenia mojego DJ-a, bo już jest skończony.
W ogóle wiecie o tym, że ja nie mam paintball. O mój Boże, co tu się stało?
DJ jest przepiękny na ostatniej.
Super DJ.
On jest przepiękny.
Patrzcie, jak on se gra,
Słaby
Te
występuje
DJ bardzo.
jak DJ-ka.
w świecie Roblox.
Ej, ej,
Ale teraz jest na wojnie. Jakieś takie czasy są, widzicie.
ej, Michu. Michu, oni są na czwartym poziomie, jakbyś nie wiedział.
No bo teraz żeś go ulepszył.
No bo zbieram hajs, żeby ulepszyć.
Paintballer ten, który miał być usunięty, na pierwszy poziom.
No właśnie, no on cały czas.
Jasne.
Dobra, no to teraz tylko
<clears throat> Ja...
No.
czekać. 14 koła.
Dobra, mój Demoman jeden jest ulepszony full builda.
Czy ja mam coś jeszcze do ulepszenia? A mogę Aspilota ulepszyć. No dobra, no.
Ej, ten anioł jest mega mocny.
To nie jest anioł, to jest medyk.
No, Anioł jest dobry, Anioł jest dobry.
A, to aha.
To jest dziadek.
Boginię uzdrowienia.
No mocny jest dosyć, mogę powiedzieć.
No u mnie to jest ten, u mnie to jest...
Tylko on jest tam, on jest możliwy do odblokowania tam z powodu jakiegoś... Nie, on jest możliwy do odblokowania chyba po levelu 20, jeśli się nie mylę.
Nie, go chyba cały czas.
Ale mogę się mylić.
Tak mi się wydaje.
Dobra, ten największy jakiś niebieski boss zginął już.
Ale ten speed boss to jest naprawdę, to jest najgorszy boss.
Oni wszyscy giną.
O ja, ale tu wszystko laguje powoli.
No.
Ej, oni ledwo co przeszli tą całą linię.
Oj, te ulepszenia od DJ-a bardzo pomagają. Chociaż lekko jeszcze łapią ich. No, tu już nie łapię niestety.
Kogo?
Dobra, ulepszamy
O nie, twoich
No nie, moich
Biankę.
rokieterów nie łapie.
rakieciarzy łapią te ulepszenia. I mam dużo tanie ulepszenia.
Twoich rokieterów nie łapie, sadgę.
Jezus, ten czołg, który się w DJ-a ten.
Miki, wiesz, no wbił.
Dobra, pierwszy.
Bo Bianka.
To jest artyleria normalnie.
No na razie to jeszcze nie jest artyleria. Zaraz będzie.
Ej, bądźcie teraz cicho.
Razie niedługo usunąć tych.
Ej, ja sobie chyba grabczy z mode zmienię na 0. Będzie nie lagowało tak.
O nie, no dalej, DJ ma problemy z tymi czołgami. Ale to jest... No... Tu mam full upgrade'a, jakby ja mogę tylko sobie tutaj czekać. Czekaj, jeszcze Huntera nie użyłem. To niech tutaj będzie. No i możemy jeszcze więcej aspilotów dodać, chociaż to i tak niepotrzebne.
Ja tu lepiej kilka zamrażarek dam. Aha, chciałem tutaj zamrażarki dać.
Nie, zamrażarek to już na ten koniec się nie opłaca, bo zamrażarki nie mrożą tego bossa największego.
No żeby... Jesteś sur?
I am sur sur.
A, sur, sur.
Siur siur.
O, nie mam pieniędzy już, wow! Niemożliwie, pieniędzy nie mam.
Cukier, który ma 40 tysięcy.
Dobra, jestem.
Cukier, POW, cukier, który ma 40 tysięcy.
No bo ja przed chwilą musiałem stać AFK, bo mi się telefon zagrzał, musiałem iść po podkładkę do laptopa, żeby mi się ochłodził telefon.
Ja mam najmniej, bo teraz spamię na upgrade tylko. Mam najmniej.
No to ja robię to samo.
Słuchać to?
No, słuchać, jak tu wiesz.
Jak klikam?
Albo czymś. Nie, jak klikasz, nie słychać. Taka, jakbyśmy z nim grali od taka, byśmy z nim grali,
No.
by się tak odbijało wszystko.
No, wszystko by się odbijało. Misiu, to usuwaj te freezery.
Ale nie było dzisiaj.
Chociaż Misia powinieneś postawić, bo teraz te freezery nie będą nic dawały.
Trudno, i tak już to trudne. To już i tak ja ich wszystkich nie ulepszę na maksa, no bo oni są.
Dobra, wszystkich freezerów, które ja mam, to usunę na maksa.
Dobra, dawaj.
Dobra, witam was na update'cie, tak, jej.
Siup, dobra. Dobra, dawaj.
Dobra, witam was na update'cie, tak, jej.
Siup, dobra.
Jakby mało się w sumie dzieje, no jakby...
Dzieje się, dzieje.
No patrzcie na tego, patrzcie, idzie teraz boss.
Ten odcinek...
Patrzcie, jak go zniszczymy.
Bo będzie ten outro może.
Kamiot, usuwaj farmę.
Idzie roztopiony, a nie, to nie jeszcze jest.
A działają frozeny na tego.
Kamiot, usuwaj farmę.
O, idzie roztopiony boss.
Działają frozeny.
Patrzcie na jego HP, jak będzie spadało.
A ta skamerka, przecież działa na niego ten, frozeny działają na niego.
Kamiot, czy ty mnie słyszysz?
Tak.
Usuwaj wszystkie farmy.
No dobra, no i tak mi są w sumie niepotrzebne, nie muszę nawet je usuwać.
Why? Ej, musimy chyba na hard iść, a czy, no nie wiem, a nie, bo gdzieś...
Patrzcie, jak spada życie, no.
Tu jest, ale tutaj nie ma.
Nie wiem, czy on dojdzie do moich frozenów.
Panowie, na spokojnie go pokonamy. Patrzcie, gdzie on jest. On będzie i tak musiał przejść cały jeszcze tutaj. A moje, i poza tym moje rokietery jeszcze go rozwalą.
On ginie już.
No na razie to nie rozwalałem, bo są w tym obrębie.
No tak, patrz, on se nawet może tutaj przejść, gdzie jest moja myszka. I będą mieli go znowu moja artyleria będzie mogła znowu ich bić, bo jak widzicie, to jest jedna właśnie słaba rzecz. Tu w czerwonym kółku tutaj oni nie mogą atakować, ale tu w całym tym białym mogą.
Dobra, Halo, Frozeny?
Mówiłem ci, Michu, że oni go nie zamrażają.
9000 HP.
Ale raz go zamroziły na początku. Na początku go raz zamroziły.
No bo to był pewnie jakiś glitch.
Jak on w ogóle ma ten? Nie może być. On może być zastunowany, nie może być po prostu ten.
Wąchaj dupę! Wąchaj dupę!
Jej, wygraliśmy!
Wąchaj dupę! Wąchaj dupę!
Dobra, GG. Patrzcie, jak wszystkie medyki ten.
GG.
Słuchajcie, mój skład. Czyli łowca, żołnierz, aspilot, farma i rakieciarz. Miałem w ogóle 150 tysięcy monet, znaczy pieniędzy.
Ile?
Gdybym miał tyle na początku gry.
No. Farma tyle kosztuje, no to ja chyba muszę, musimy 4 rundy tyle wygrać, żebym zabił farmę.
O, Michu, jesteś ze mną na serwerze. Chodź tutaj. Chodź tutaj, pożegnamy się z widzami najlepszymi.
No, no wiem.
A to poczekajcie na nas. Na mnie.
To ja już będę czekał do was tam.
Ja do was szybko dołączę. Ja do was szybko dołączę.
Jest Mich.
Niestety mogę być,
Chodźmy, chodźmy, dawaj.
Witamy was.
bo mi się telefon przegrzał.
Czekamy na resztę.
A ja już nie dam rady dołączyć.
No to nie dasz rady, to się pożegnamy z Krysiem. Z Karmelem się też pożegnamy.
Kurde! Macie full serwer.
Aha. To dobra, chodź tutaj, Mich.
A czekaj. Jest nadzieja, jest nadzieja.
Chodź tutaj. Dobra, jest nadzieja, dołączyłeś.
Dobra, jestem. Jestem
Chodź tutaj.
tam, gdzie zaczęliśmy odcinek.
Tak, tam gdzie zaczęliśmy odcinek, chodź.
Nie, odcinek zaczęliśmy tutaj.
Dobra, nieważne, idziemy tutaj.
Trudno. No.
No, ktoś się chce dołączyć, jej. O, też tańczy.
O.
Nie wiadomo, kto to jest, ale niech se z nami tańczy.
Ale tajnie.
No to jest oto odcinek Tower Defense Simulatora.
Dobra,
Pamiętajcie, jeśli odcinek był fajny, to zostawcie łapeczkę, możecie też zasubskrybować kanał.
ja robię outro.
No i na razie! Na razie!
Narka, widzowie.